Z Ewangelii według Świętego Mateusza. Pewnego razu Jezus przechodził w szabat pośród zbóż. Uczniowie Jego, odczuwając głód, zaczęli zrywać kłosy i jeść ziarna. Gdy to ujrzeli faryzeusze, rzekli Mu: Oto twoi uczniowie czynią to, czego nie wolno czynić w szabat. A On im odpowiedział: Czy nie czytaliście, co uczynił Dawid, gdy poczuł głód, on i jego towarzysze? Jak wszedł do domu Bożego i jadł chleby pokładne, których nie było wolno jeść ani jemu, ani jego towarzyszom, lecz tylko kapłanom? Albo nie czytaliście w prawie, że w dzień szabatu kapłani naruszają w świątyni spoczynek szabatu, a są bez winy? Oto powiadam wam, tu jest coś większego niż świątynia. Gdybyście zrozumieli, co znaczy chcę raczej miłosierdzia niż ofiary, nie potępialibyście niewinnych, albowiem Syn Człowieczy jest Panem szabatu.
Pan Jezus przechodzi pośród zbóż razem z apostołami, jest szabat i są uczeni w piśmie faryzeusze, którzy przyglądają się temu, co robi Pan Jezus i co robią Jego uczniowie. Patrzą złym okiem, patrzą, żeby zobaczyć zło i dostrzegają, że w szabat Jego uczniowie łamią przepisy szabatu. Pobożny Żyd w szabat niczego nie stwarzał. Zakaz był żniw. Oni byli głodni, ale to ich nie obchodziło, faryzeuszy, że w szabat nikt nie powinien być głodny, że w szabat powinni wszyscy się cieszyć, bo w szabat trzeba uwielbiać Boga za dzieło stworzenia. W szabat mamy przygotowywać się w Dzień Święty do bycia w niebie. Jest to taki święty czas, który przygotowuje nas do świętej wieczności. Ale ci faryzeusze o tym zapomnieli. Zapomnieli nawet o tym, co czytali. Dzisiaj Pan Jezus przypomina, czy nie czytaliście, co zrobił Dawid, kiedy wszedł do domu Bożego? Kiedy został poczęstowany właśnie chlebami pokładnymi, które były tylko przeznaczone dla kapłanów. Ani Dawid, ani jego przyjaciele, jego kompani, którzy uciekali przed Saulem, nie mieli prawa spożywać tych chlebów. Jednak kapłan spojrzał nie przez pryzmat takich e, praw, przepisów, tylko pryzmat miłosierdzia. Bo oni byli w potrzebie, bo oni byli głodni, czuli głód, mogliby osłabnąć, a mogłoby to sprowadzić na nich śmierć.
Życie człowieka jest ważniejsze niż przestrzeganie szabatu, bo szabat ma służyć życiu, pomnażaniu życia, żeby to życie było szczęśliwe, piękne. Tak trzeba się przygotowywać do szabatu, żeby w ten szabat wszyscy byli szczęśliwi. Do dzisiaj, gdybyśmy tak posłuchali pobożnego Żyda, to mówi, że w szabat jest zakaz mówienia o rzeczach złych. Nikomu nie można nic złego powiedzieć. Jeżeli zasiadają przy stole rodzice z dziećmi, to ojciec ma obowiązek chwalić. Może powiedzieć na ucho dziecku, na przykład swojej córce: wiesz, ale dzisiaj pięknie wyglądasz. Dobrze jest, jak młoda dziewczyna pierwszy raz usłyszy, że jest piękna od swojego ojca. I usłyszy, że jest kochana, że jest cudowna, wspaniała. Dobrze jest, jeśli młody chłopak pierwszy raz usłyszy o swojej sile, o swoim męstwie, o swojej odwadze od ojca, że jest dumny z takiego syna. Bo jeżeli nie, no to pójdzie na przykład do jakiegoś herszta bandy <laughs> albo po prostu się załamie, zrezygnuje. A dziewczyna z kolei może będzie szukać akceptacji pierwszym z brzega, no właśnie jakiemuś chłopaku, który chce, chcąc ją zdobyć, zmanipulować, powie to, co ona chce usłyszeć, ale nie to, co on czuje, nie od serca. I wtedy głodny człowiek to, jak ktoś powiedział, nawet śmieci będzie jadł, ze śmietnika się naje. Więc żeby zabezpieczyć dzieci, rodzice mają ich błogosławić. Szczególnie błogosławieństwo ojca jest bardzo ważne, żeby te dzieci były chronione przed działaniem złych mocy. Po to jest Dzień Święty. Dzień Święty jest po to, żeby uświęcić drugiego człowieka. Sami, żebyśmy byli święci, to znaczy napełnieni Duchem Świętym. I w tym czasie jest bardzo ważne dla nas, katolików, żeby napełniać się chlebem eucharystycznym, żeby być na mszy świętej, żeby być w świątyni. A Pan Jezus jest czymś więcej niż świątynia. Tutaj też można powiedzieć, że Pan Jezus objawia swoją godność, że jest świadomy tego, że jest Bogiem, bo tylko Bóg jest ważniejszy od świątyni. I dzisiaj Pan Jezus też mówi o tym, że jest Panem szabatu. Tylko Bóg jest Panem szabatu, ponieważ to Bóg go ustanawia. I dzisiaj, patrząc na Pana Jezusa, chciejmy zobaczyć Jego bóstwo ukryte, które się ukrywa. Ukrywa na Eucharystii, ukrywa w drugim człowieku, Jego człowieczeństwie, ale też Bóg chce, żebyśmy też napełniali się Jego obecnością. Moi drodzy, Wczoraj rozważaliśmy słowa Pana Jezusa, który powiedział: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy obciążeni, utrudzeni jesteście, a ja was pokrzepię. To znaczy, zabiorę wam ten grzech, zabiorę wasze smutki i kłopoty, ale dam wam pewne jarzmo. Ktoś może powiedzieć, po co mi ta belka? Po co <laughs> dźwigać belkę, kiedy jestem obciążony? A jednak, żeby znaleźć ukojenie. Podobno ornitolodzy znaleźli taki gatunek ptaszka, małego ptaszka, który, żeby przelecieć przez morze, bierze ze sobą jakąś gałązkę, gałązkę, która, którą trzyma w dziobie. Jeszcze to jest obciążenie dla niego. Ale co, po co to robi? Okazuje się, że po jakimś czasie, jak tak leci, na tej wodzie kładzie tę gałązkę i dzięki niej może się utrzymać na wodzie. Kiedy odpocznie, znowu ją bierze i leci dalej. Dla nas Boże przykazania są jak ta gałązka. Gałązka, która pozwala nam się unosić na tej wodzie, na wodzie naszego życia, żebyśmy nie utonęli, nie utonęli w naszych kłopotach, troskach, żebyśmy mieli rzeczywiście ten Boży pokój w sobie. Również kiedy patrzymy na przykazania, to trzeba je widzieć w kontekście miłosierdzia. One nie są po to, żeby nas przygniatały, ale po to, żeby nas zbliżały do Pana Jezusa. Przestrzegać przykazań trzeba, ale są takie sytuacje, w których trzeba coś więcej niż tylko przestrzegać przykazań. Trzeba miłosierdzia. Żeby to zrozumieć, potrzeba mieć Ducha Bożego, który pozwala rozpoznać daną sytuację. Przykazania nie mogą być obciążeniem, ponieważ przykazania, jeżeli są napełnione Bożą miłością, to sprawiają, że zaczynamy żyć zgodnie z naszą naturą. W naszej naturze jest zawarta rzeczywistość czynienia dobra. Kiedy czynimy coś złego, działamy wbrew sobie, niszczymy naszą naturę. Moi drodzy, te przykazania trzeba patrzeć przez nie przez pryzmat Bożego miłosierdzia. Ważne jest, żeby je wypełniać, ale je wypełniać nie tylko w stosunku do litery, ale przede wszystkim w stosunku do samego Boga. Żeby nie czynić to dla przykazań, na takiej zasadzie, czy był tu grzech, czy nie było tu grzechu, ale na zasadzie, czy Chrystus jest zadowolony, czy Chrystus może takim moim życiem się pochwalić, czy też nie. Czy Chrystusowi takie moje postępowanie podoba się, czy też się nie podoba. Tym wyznacznikiem tego, jak należy przestrzegać przykazania, jest sam Chrystus.
Przyjmijmy Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.